Clout MMA prawdopodobnie tym razem odda każdemu pieniądze, wydali oni oświadczenie i jak się okazało, nie do końca tak jest, a sam włodarz przeczy sam sobie. Messi zdobywa ósmą złotą piłkę, a dosłownie cały świat pisze o walce pani Gosi z Nikitą. Dzisiaj Halloween, więc macie takie dodatkowe newsiki. I jeszcze zanim wam o wszystkim powiem, to zostawcie tutaj łapkę w górę, bo każde 100 lajków to 5 zł na wybrany przez was cel charytatywny, więc możecie łatwo pomóc, dając tylko i wyłącznie lajka, a nic was to nie kosztuje. No i jak chcecie więcej takich szybkich newsów nawet codziennie, to zostawcie subika z dzwoneczkiem, bo mnie to będzie motywowało do dalszej pracy, a chciałbym wbić 16 tysięcy. Napisz w komentarzach hashtag Halloween, a przypnę ci serce. No i tutaj macie 5 losowych komentarzy z poprzedniego filmu i lecimy do newsiku. Na początek warto wspomnieć o tegorocznej złotej piłce, którą po raz ósmy w swojej karierze otrzymał Messi. W amerykańskim klubie zarządzanym przez Davida Beckhama grał on od lipca. W 14 meczach strzelił 11 goli i zanotował 5 asyst. Niestety dopiero 12 miejsce zajął nasz Polak Robert Lewandowski, a zaraz po Messim był Erling Haaland oraz Kylian Mbappe. Dla fanów piłki nożnej było to na pewno bardzo ważne wydarzenie i zapewne opinie są tutaj ogólnie podzielone. To jest temat oczywiście, bez którego filmu by nie mogło być. Mianowicie dosłownie 2 dni temu w newsach mówiłem wam o walce Nikity z Gosią Magical. To właśnie w ten sam dzień ta walka się też odbyła. Jak się okazało, 50-latka, czyli pani Gosia oczywiście, znokautowała 19-letnią Nikitę. Jest to na pewno dla wielu dość zaskakujące, szczególnie że Gocha nie wywodzi się ze zdrowego trybu życia, a mimo wszystko sobie poradziła, więc tutaj nie ma się co śmiać. Co ciekawe, to wynik badań, które zostały nam udostępnione, również wskazywały, że jej organizm nie jest wcale aż tak mocno wyniszczony, jakby mogło tutaj nam się sugerować. W walce ewidentnie od razu dominowała pani Gosia i nie musieliśmy długo czekać do samego nokautu. Tak, był dosłownie nokaut. I to właśnie dlatego, że w sumie pani Gosia ją znokautowała i ma też swoje lata, ta walka przeszła dosłownie do historii freak fightów, a teraz piszą o niej media z zagranicy, a dosłownie to w sumie z całego świata. Jej syn Daniel na Instagramie opublikował wpis Hello World, World pisane przez ły, więc tak, panią Gosię zna już cały świat.
Ty k***a! Ale mi wykupił.
Jak chcesz, żeby mnie poznał cały... Nie, ja chciałbym, żeby poznała mnie cała Polska, więc zostaw lajka, suba, komentarz. Kto wie, może to jakaś nowa zawodniczka, która, nie wiem, zmieni pogląd freak fightów w Polsce.
Robię z tobą wywiad, jesteś sławny.
Wytrzem nogawkę, kurwa. Wytrzem nogawkę już, kurwa. <laughs>
Może za chwilę będzie ją chciał Fame, to nie wiadome, ale może się dowiemy kiedyś. No mnie chyba już tutaj nic nie zadziwi. No i powiem wam tak, tak samo nie zdziwił mnie ostatni stream Clout MMA, ponieważ kurwa dosłownie było to samo jak ostatnio. Mimo że mieliśmy zapewnione, że wszystko będzie świetnie działać, że kurwa będzie można oglądać to w 4K. No dobra, tego może już. A o co chodzi, jak ktoś w ogóle nie jest w temacie, no to na przykład to, że osoby, które kupiły dostęp do gali poprzez ich stronę, wykupując pay-per-view za około 40 zł, przynajmniej ja tyle zapłaciłem, nie mogło obejrzeć tej kurwa jednej do chuj gali. Dwa razy odjebali, dwa razy odjebali ludzi i prawdopodobnie za drugim razem również im się to uda bez skrupułów. Co najlepsze, to na samym początku już te problemy występowały, na samym początku całego live'a. A co jeszcze ciekawsze i lepsze, to to, że dosłownie wywaliło live'a na samym YouTubie, co raczej się nie zdarza na takich galach. Ze stroną było nieco gorzej, tak może ujmę to, bo przez jakiś czas nie było jej w ogóle. A jak była, to albo nie dało się na nią zalogować, albo ten stream przecinał co 5 sekund, a po odświeżeniu było dalej tak samo. Tak miałem, odświeżałem co 5 sekund, a na telefonie na przykład gdzieś wszystko działało albo nie działało. I były dwie opcje. A co jeszcze lepsze, no kurwa, to już w ogóle jest jakiś hit. A jest streamy, czyli nielegalne transmisje, na które oczywiście ja nie wchodziłem, bo to jest nielegalne, działały i mam tą informację z legalnych źródeł. Nie ukrywam, ja w ogóle wykupiłem tą galę, ale już to kupując czułem, że coś tu się odpierdoli. No i co? Znów się k***a nie myliłem. Kupiłem to i obejrzałem może, nie wiem, jedną, k***a, dwie walki. Nie wiem, nawet nie obejrzyłem walki pani Gosi, bo Clout MMA, zajebiście.
Pierdolone karty kredytowe to jest wasz majestat, wasza godność. Robota kurwa w korporacji i karta z debetem. To wy kurwa Polacy.
Powiem tak, nie wiem, na czym oni to stawiali, ale myślę, że hosting kurwa 5 zł by był lepszy od tego gówna. Nie no, to żartuję, bo się na tym nie znam, ale robicie dużą galę, wyobraźcie sobie, że to jest najważniejsza rzecz, na którą musicie poświęcić najwięcej pieniędzy. Pay-per-view, zaznaczmy tutaj, pay-per-view przynosi największy dochód dla samej gali, dla samych włodarzy, no chuj wie dla kogo, nieważne. Dla samej gali to jest dla nich największy zarobek. I zamiast postawić na tą największą galę, to nie wiem, na co oni stawiają. Zapłacą więcej pani Gosi za walkę, jak pani Gosia pewnie za 1000 i by wyskoczyła do tej walki, bo pani Gosia to jest pani Gosia, tak? Ale Clout MMA tym razem odpowiedziało tylko zanim to Sławek Pieszko, Sławek Peszko, Peszko, nie? Chyba. Czyli jedna z osób medialnych tej gali, czyli tak można powiedzieć, że nikt. No bo wiecie, no bo to tak działa, że to są osoby... Napisał takie coś na temat zwrotu pieniędzy za pay-per-view. Na dniach będzie komunikat i na pewno odzyska pani pieniądze, jeśli nie obejrzała pani gali. No ja nie obejrzałem, pieniędzy nie widzę, a już kilka dni minęło. Kurwa, no nie do końca. Bo już w samym oświadczeniu piszą tak, ja wam przeczytam. Za nami gala Clout MMA 2, która pod kątem emocji rozrywkowych czy oprawy wydarzenia w Płocku stała na najwyższym poziomie. Szkoda, że tak kurwa nie było pod względem pay-per-view. Niestety po raz kolejny wielu z was mierzyło się z poważnymi problemami z obejrzeniem transmisji w systemie pay-per-view. Clout MMA to nie tylko my, ambasadorzy, zawodnicy, pracownicy. Clout MMA to przede wszystkim wy, nasi kibice. Szkoda, że tych kibiców macie w pi. Przepraszam was, wiemy, że zawiedliśmy wasze zaufanie, nie obwinajcie naszych ambasadorów, dobra, to nieważne. Co poszło nie tak? Zrobiliśmy wszystko, by być spokojnym o transmisję pay-per-view. Jesteśmy rozczarowani, tak samo jak i wy. Miesiące ciężkiej pracy zostały zrujnowane przez podwykonawca Edge Technologies. Kebab na cienkim. Od czasu Clout MMA 1 poświęcaliśmy wszystko, by 28 października każdy z was oglądał galę bez żadnych problemów. Czujemy się oszukani, wszelkie zapewnienia okazały się nieprawdziwe. Nasz provider Pay-Per-View Red uchodzi za czołowego dostawcę technologii w Polsce i w Europie. Jako organizacja Clout MMA nie oszczędzaliśmy na systemie Pay-Per-View. Szacowany koszt takiej współpracy wynosi od 600 tysięcy złotych do nawet 1,5 miliona złotych za jedno wydarzenie. Nie dowierzamy, że mimo skutecznego powstrzymywania wszystkich ataków zawiodła kwestia, w której specjalizuje się powyższa firma. Nie obwiniajcie naszych współpracowników, Mateusza Kaniewskiego, Eka Pawłowskiego, sędziów, sponsorów, zawodników. Oni wszyscy wykonywali swoją pracę w 100%, włożyli całe swoje serca, by gala odbyła się pomyślnie. Wina za niedziałające pay-per-view w 100% leży po tej firmie. No tu piszą ogólnie, no tak ratują sobie bez sensu. Rozpoczynamy współpracę z nowym dostawcą. Stream Online. I to jest chyba ten, co Fame'owi dostarcza. Gdzie są moje pieniądze za was? Dobra, zajmujemy się już wszystkimi poszkodowanymi osobami. Czekam, bo ja jeszcze nie otrzymałem wiadomości. Dobra. No nie wiem, może ja nie umiem czytać, ale o samym zwrocie pieniędzy tak dosłownie gdzie się zgłosić, co zrobić, kurwa, no nie ma chyba nic. Jest tylko zajmujemy się już wszystkimi poszkodowanymi osobami. No, katastrofa. Najlepsze jest to, że to jest dosłownie druga taka sama sytuacja, gdzie dosłownie ludzi na pieniądze i to wcale takie niemałe, nie? Clout MMA, co wy Koniec filmu, ja lecę, widzimy się jutro na 200 lajków, więc zostawcie lajka, widzowie, jak mało lajków dobijacie. Ja wam sprawdzę, ile dobiliście ostatnio. Dobiliście ostatnio, widzowie, jedynie 205 lajków. To teraz wbijamy 300. 300 lajków, widzimy się jutro na kolejnym filmie. Siemano, elo, kurwa, wariat. Halloween udane albo nie.